O tym gra rap, o tym gra rap, dobra nuta, derapuje ciągle na numerach. Siema na membranie się rapuje, dobra nuta, derapuje, od zawsze będzie. Hip-hop na numerach, siema, przewijam, ciągle rapuję, dobra nuta, derapuję. Od zawsze na numerach, siema, to rapuję, dobra rap od zawsze na numerach będzie wiele. Naszego rapu derapuję, ciągle numerach zawsze będzie wiele. Hip-hop od zawsze gra, od zawsze będą decybele, hip-hop i numery i grafit na murach, grafit na murach, to jest rap muzyczny, numery, muzyka i nasze nuty. I to jest takie boisko, jak boisko i nowe nuty, i pasje, nowe numery. I dalej gramy i będzie mistrzostwa, tak, będzie mistrzostwa świata 2026 gramy, będzie nasz mecz, będzie mecz i nasza drużyna i sport i pasja, przewijam ten numer, nasze nuty i my, kibice, będzie o tym flow na numerach się rapuje, od zawsze będę tak rapował, zawsze będę tak tworzył, zawsze będę rapował, dobra nuta, gdy rapuję, ciągle na bitach, zawsze tutaj jest, tutaj jest. Elo, tutaj jest to. Elo, to jest rap na zawsze będzie na numerach się nabija, ciągle rapuję tutaj. Tak będę rapował, będę rapował, będzie nowym też serca rapuję, tak naszemu miastu, miastu, wszystkim miastom, wszystkim wsiom będzie rap. Wszystkim miastom, wszystkim miastom, wszystkim wsiom będzie rap, będzie miejsce wszystkim miastom będzie, wszystkim wsiom będzie rap, będzie. Tak z samego serca rap będzie rapowany, będzie na numerach, siema to rapuję ciągle na numerach, zawsze było. Hip-hopowo na numerach składam ciągle rymy, dobry rap od zawsze będzie. Na naszym bicie się nabija, ciągle rapuję, zawsze będę rapował tak. O tym rap, o tym na numerach zawsze będzie nasza muza. Hip-hopem ciągle to rapuję, dobra nuta, dobra nuta, bardzo dobra nuta. Siema, to jest rap, jak reggae, jak bas, jak disco polo, fajnie potańczy, fajnie potańczy, nowa nuta i rapuję tu od zawsze, nowa nuta, derapuję tutaj. Pasje są nowe numery, potańczy jak parze, potańczy parze, jak tango, milonga, jak jive i cha-cha i nasze numery hip-hopowe zawsze będzie. Hip-hopem ciągle składam dobry rap, od zawsze na numerach zawsze będzie hip-hop tutaj. Siema, derapuję ciągle na bitach, zawsze będą nasze numery, derapuję ciągle na bitach, tutaj jest oto na muzyce, zawsze będzie muzyka gra, zawsze była dobra nuta, derapuję ciągle na bitach, mamy dobry rap, od zawsze tutaj się nawierzę ciągle z rymem. Hip-hop od zawsze numer rapu będzie na numerze, hip-hopowe dobre numery na numerach zawsze, derapuję ciągle na bitach jest hip-hop, będzie na skrecie, derapuję ciągle na bitach zawsze, dobra nuta, derapuję tu, pasje na numerach, na membranie zawsze będzie hip-hop, tutaj się rapuje, od zawsze z numerem, zawsze membrana tu, na numerach zawsze będzie hip-hop i numery, przewijam ten numer, przewijam ciągle, jest tu hip-hop, będzie na numerach, to przewijam, dobra, rap od zawsze na numerach, hip-hopowo ciągle rapuję na bitach, zawsze będzie tak. Dobra nuta, derapuję, od zawsze hip-hop na numerach, będzie rap od zawsze, nowa nuta, derapuję ciągle na numerach, zawsze był hip-hop, będzie, tutaj jest, tutaj jest.
Hip-hop jest pasją, no rapuję ciągle na siano, tak radzamy rapował, tak rodzicom rapował, rodzicom będę rapował naszej rodzinie, będę rapował, będę tak, będę rapował naszym bliskim, będę rapował, będę więcej. Rap tworzy rap serca, tak to jest nasza miłość, nasze składany wersy zawsze. Będzie hip-hop, będzie na numerach, to rapowe, dobre numery rapuję. Tu zwrotkę rapuję nasze kochany Polsce, nasze kochany Polsce, nasze kochane ojczyźnie, naszemu kochanemu krajowi, tak zawsze rapuję nasz kraj Polsce, naszej kochanej Polsce, naszej kochanej ojczyźnie, naszemu kochanemu krajowi, zawsze będę tak rapował, będę rapował więcej rapu, siema, tak rapowe są hip-hopowe wersje, zawsze będą są, tak będę rapował, będę tworzył rap, tak. 1 maja było święto pracy, 1 maja było święto pracy, 2 maja było święto naszej flagi w biało-czerwonym kolorze, orzeł biały w złotej koronie, tak 1 maja było święto pracy, 2 maja było święto naszej flagi w biało-czerwonym kolorze, orzeł biały, orzeł biały w złotej koronie, tak zawsze rapował, tak będę zawsze rapował, tak będę tworzył rap, zawsze tak rapował. 3 maja było święto naszej Konstytucji, 3 maja zawsze będę tak rapował. 1 maja było święto pracy, 2 maja było święto naszej flagi w biało-czerwonym kolorze, orzeł biały, złoty koronie, tak zawsze będę rapował. 3 maja było święto naszej Konstytucji, 3 maja, o tym zawsze będę tak rapował, będzie hip-hop, będzie grał, o tym rapuję, zawsze będę rapował, będzie więcej rapu, będę tak rapował, będę tak rapował. Elo, będzie rap, będzie więcej rapu, to rapuję, dobra, rap, tak, 1 maja było święto pracy, 1 maja było święto pracy, 2 maja było święto, 2 maja było święto naszej flagi biało-czerwonym kolorze, orzeł biały, orzeł biały w złotej koronie. 3 maja było święto naszej konstytucji, 3 maja zawsze będę tak rapował o 107 rocznicy, o 107 rocznicy, o 107 rocznicy naszej kochanej Polski odzyskania niepodległości w 1918 roku. W 1918 roku nasza kochana Polska odzyskała niepodległość. Naszej kochanej Polski 123 lata nie było na mapie. Po 123 latach nasza kochana Polska wróciła na mapę. Tak zawsze będę rapował o historii naszej kochanej Polski, o 966 roku, 96 roku, 1058 rocznicy Chrztu Polskiego, tak, to nasz skarb, to nasza tożsamość, to nasze istnienie. Zawsze będę tak rapował, tak, to my patrioci, nasz patriotyzm, my bohaterzy narodowi, my powstańcy i nasze powstanie warszawskie w 1920 roku, 1920 roku, cud nad Wisłą, o Bitwie Warszawskiej, o tym zawsze będę tak rapował, będę tworzył rap, będę tak rapował, tak, to my patrioci, nasz patrioci, my bohaterzy narodowi, my Powstańcy, nasze powstanie warszawskie w 1920 roku, cud nad Wisłą, o bitwie warszawskiej, o tym tak. Zawsze będę tak rapował, tworzył, zawsze będę tak rapował, nawijał nasz hip-hop, będę rapował tak o tysiącleciu koronacji Bolesława Chrobrego, tak. Zawsze będę tak rapował 500-leciu, 500-leciu hołdu pruskiego, o tysiącleciu naszej korony polskiej, o tym. Tak zawsze będę rapował, będzie więcej rapu, będzie hip-hop, będzie grał nasze numery, tu są. Na numerach zawsze to rapuję ciągle, na numerach zawsze będę numerach siema to rapuję tutaj. Na numerach będzie flow, zawsze na numerach siema, dobry rap od zawsze. Gra hip-hop zawsze na numerach, będzie więcej rapu tutaj siema, gdy rapuję. Od zawsze na numerach zawsze będzie więcej rapu tutaj. Hip-hop gra zawsze na numerach, wszystkie numery serca, życiówka gra zawsze będzie grała tutaj. Na numery, ciągle na numery, ciągle więcej rapu tutaj, ciągle na numerach, hip-hop zawsze na numerach tutaj jest.